Zauważyłeś takie największe różnice, zarówno wśród rolników, no bo program nasz jest rolniczy, ale w ogóle wśród ludzi, takie wiesz, kulturowe, społeczne, być może relacyjne pomiędzy Ameryką Południową a no, Polską na przykład.
Znaczy, trudno też generalizować, tak, bo byłem w Argentynie, w Brazylii, w Urugwaju, tak, no inne są zupełnie społeczności te andyjskie, te autochtoniczne powiedzmy, Peru czy Boliwii, no zupełnie inaczej jest na białym południu Argentyny, gdzie dziś możemy spotkać zamknięte niemieckie chociażby społeczności i kolonie.
No jasne, tutaj.
To też temat rzeka. Natomiast ogólnie południowcy są bardzo gościnni, mega uczynni, sympatyczni, chętni do zabawy. Oczywiście jak trzeba pracować, to jest praca, no ale nie zapominamy, że pod koniec dnia trzeba ten każdy dzień traktujemy jako święty i każdy <laughs> dzień trzeba święcić. Są bardzo rodzinni. W drugą stronę ja czułem się w Ameryce Południowej, można powiedzieć, jak u siebie, jak w Polsce. Właśnie przez tą gościnność, przez tą rodzinne zachowania i dużo łatwiej mi było się zaadoptować, dużo łatwiej było mi przede wszystkim funkcjonować. No, spędziłem tam ponad 5 lat życia, niż w krajach po przekroczeniu naszej zachodniej granicy.